Siemanko mordeczki, z tej strony Vector.pl, kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będą prezenty świąteczne, to trzeci odcinek. Nie będzie jednak prezentów Kuby, ponieważ okazało się, że dostałem ich trochę więcej niż myślałem. Jest ogólnie pierwsza w nocy, więc trochę ciszej mówię, ale jakoś mi to, nie wiem, nie przeszkadza, jeszcze nikt u mnie nie śpi. Sorry, że tak późno odcinek, naprawdę on wleci w nocy, ale no jest drugi dzień po świętach, jest aktualnie 25 grudnia, no i były u nas różne osoby po prostu na święta. Drugi raz mieliśmy święta, po prostu inne prezenty też dostaliśmy. Takie tam. O. Więc dzisiaj będą prezenty świąteczne. No i co, bez dalszego przedłużenia lecimy z odcinkiem. Pierwsze, co mogliście już zobaczyć, to koszulka z Ekipa to nosi. Ekipa. Zamówiłem to sobie, mi się podoba. Taka koszuleczka po prostu. Fajnie, fajnie. Druga rzecz jest to... Nie, nie jest to walizka. Jest to, tu już macie jedną rzecz. Jest to, ja to mówię, zestaw youtubera. Są wszystkie rzeczy do mojej kamerki GoPro, którą mam. Filmy może się pojawią. Mamy taki statyw fajny. Mamy szelki. Kamerkę dostałem na urodziny. A tu w środku jest milion innych różnych rzeczy do kamerki właśnie mojej GoPro. Mi to się ogólnie podoba bardzo. Więc w momencie, w którym ja to będę sobie tylko szybko jakoś układał, żeby nie było aż takiego syfu. Możecie zostawić łapkę w górę, subika, napisać jakiś fajny komentarz. Po tym odcinku wleci odcinek z sześcianowego. Znaczy taki jest plan, żeby wleciał potem z sześcianowego, jak to jakoś ułożę w miarę. Dobra. No i tutaj mam takie różne fajne rzeczy do kamerki, żeby filmy były też lepsze. Więc to sobie szybko zapniemy. Odłożymy gdzieś tak. Ok, i kolejną rzeczą, którą dostałem wczoraj i ostatnią z wczoraj, bo dostałem wczoraj trzy, są nowe rolki. Na kanale Vector.pl 2.0 były vlogi z tamtych rolek, ale z tamtych wyrosłem, dałem je Kubie, a to są moje nowe rolki. Mi się mega podobają.
Jedna rolka. I nie wiem, z rolek mogą być nawet odcinki, ponieważ no umiem fajnie zawracać, umiem sobie hamować. 180 się nauczyłem w 2 dni. O, druga rolka. No rolki. Chciałem dostać rolki akurat. Tamten Kubie, więc no. Kolejnym prezentem, który już dostałem tylko dzisiaj, są okularki do pływania, ponieważ jeszcze jeżdżę na basen. Ja mam już takie stare okulary i Kuba ma właśnie nowe, bo tamte już były mu za małe. No ja cały czas byłem w tamtych okularach, no i teraz dostałem nowe, takie lepsze okulary i statyw do nagrywania filmów. To jest w ogóle sztos, jakie to może być wielkie. Do jakich wielkich rozmiarów to się może rozłożyć. Postaram Wam się jakoś szybko to pokazać w pełnej okazałości, czy coś takiego. Więc macie kolejny czas na zostawienie łapki w górę, subika z dzwoneczkiem. Ja to sobie tylko rozłożę. O! Nie no, moje prezenty mi się mega podobały. No i mamy taki mega duży statyw. Statyw na jakieś kamery, jak będę chciał nagrywać gdzieś. No mi się to mega podoba. Nigdy czegoś takiego jeszcze nie miałem. Sobie to odblokuję, żebym mógł złożyć. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to macie kolejny czas na zostawienie łapki w górę, subika, z dzwoneczkiem oczywiście, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. No sorry, Bubson mi tylko wbił po coś tam. Więc to. Mamy statyw, no. Mi się podobały te prezenty, jest git. Najbardziej aktualnie najczęściej używam rolek. Koszulkę noszę, no noszę odkąd dostałem cały czas. Nie wiem, co jeszcze innego tak może być. To chyba koniec. Dzięki Wam za oglądanie. Ja byłem Vector.pl. To był kolejny odcinek na tym kanale. Obejrzyjcie sobie jeszcze pierwszą część i drugą część prezentów świątecznych z poprzednich lat, z 2018, z 2017. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Ja byłem Vector.pl. To był kolejny odcinek na tym kanale. Elo!